Dobry wieczór Państwu. Naszym gościem jest dzisiaj pan mecenas Sławomir Platta. Witamy w studio.
Dobry wieczór.
Przede wszystkim, panie mecenasie, gratulacje. Wygrał pan jakąś kolejną wielką sprawę, prawie 2 miliony dolarów odszkodowania.
Tak, to tym razem dla klienta, który miał u nas sprawę z wypadku budowlanego. Proces trwał parę lat, ale zakończył się bardzo, bardzo pozytywnie.
Panie mecenasie, dzisiaj będziemy rozmawiać o wypadkach samochodowych. O tym, że można mieć wypadek samochodowy, który się dla nas dobrze zakończy. Czy można mieć coś takiego jak dobry wypadek samochodowy?
Może nie tyle co dobry wypadek samochodowy, co wypadek samochodowy, który zakończy się pozytywnym rezultatem. Jeśli już mamy to nieszczęście, żeby być w tym wypadku samochodowym z naszym samochodem, czy jakimkolwiek innym, to pamiętajmy, że Nowy Jork ma pewien statut. Statut, który mówi, klasyfikuje obrażenia ciała i dzięki nim, dzięki temu statutowi i wyszczególnionym w nim obrażeniom ciała, można od razu stwierdzić, czy ta sprawa ma szansę na wygraną, czy też nie. Nowy Jork w statucie zastrzega sobie, że wypadki samochodowe są dobre wtedy, kiedy ktoś ma złamanie, utratę kończyny lub na przykład straci 90 dni z pierwszych 6 miesięcy, czyli 3 miesiące spośród pierwszych 6 miesięcy po wypadku. Jedyne dodatkowe wymaganie przy tym ostatnim warunku jest to, żeby te 90 dni, czyli 3 miesiące, nie były tylko i wyłącznie naszą chęcią pozostania poza pracą, ale udokumentowaną nieobecnością w pracy na wniosek lekarza, czyli musimy mieć stracone zarobki w payroll, czyli pokazane to, że naszych zarobków przez 3 miesiące po prostu nie było, jak również skierowanie od lekarza, który mówi, że nie możemy pójść do pracy z powodu obrażeń, które doznaliśmy po wypadku. Jeśli te dwie rzeczy są spełnione, to nie musimy mieć połamanych kończyn, nie musimy mieć utraty kończyny, nie musimy mieć poważnych.
Nie musi nam urwać ręki ani nogi, żeby mieć...
Nie, nie. Aczkolwiek te dwa wymogi są niezbędne. Jest jeszcze oczywiście czwarta możliwość, czyli każdy samochód w Nowym Jorku jest ubezpieczony i ma polisę No Fault Insurance.
No właśnie, bo to No Fault Insurance zakłada brak winy, czy brak orzeczenia o winie? Na czym to polega?
Działa podobnie jak Workers' Compensation ubezpieczenie i tak, zakłada to, że nie dochodzi się winy, aby dokonać wypłat z tej polisy. To jest tylko część naszej polisy samochodowej, tak zwana No Fault Insurance lub PIP, czyli Personal Injury Protection Insurance.
Tam, gdzie pisze PIP, po prostu to jest ta część naszej polisy, która nam pokryje część kosztów leczenia.
Dokładnie tak i nie tylko koszty leczenia, ale również odda nam część straconych zarobków, czyli w Nowy Jork w statucie No Fault ma napisane, że 80% straconych zarobków do 2000 dolarów miesięcznie będzie wypłacało ubezpieczalnia, jeśli ktoś pozostanie poza pracą, na przykład te 3 miesiące, czy 4 miesiące, czy jakikolwiek okres czasu po wypadku.
Bo to jest ważne, bo w takim razie nie musimy martwić się o te 180 dni czy 90 dni spośród 180, nie musimy się martwić o nasze dochody.
Dokładnie tak, z tym, że pamiętajmy o tym, że no fault ubezpieczalnie będą chciały wypłacić 80%, ale powiedzą minus to, za co odpowiedzialny byłby Disability Fund, czyli Social Security Disability, które wchodziłoby w tym momencie w wypłaty, jeśli ktoś pozostałby poza pracą dłużej. I oni wtedy odliczają sobie tą część, którą Social Security Disability powinno zapłacić od tych 80%. I pamiętajmy o tym też, że 50 tysięcy polisa to jest tylko podstawowa polisa.
No właśnie, czy warto się ubezpieczyć tylko na 50 tysięcy, czy warto ubezpieczyć się na więcej?
Na pewno warto ubezpieczyć się na więcej w No Fault Insurance. Podstawowa polisa jest 50 tysięcy. Kolejnym etapem, stopniem, jak gdyby byłoby 100 tysięcy dolarów lub 150. Różnica między nimi jest minimalna, jeśli chodzi o kwoty, które płacimy w ciągu roku. To jest kilka dolarów. Ochrona jest taka, że jeśli ktoś trafia do szpitala po wypadku i ma kilkudniowy pobyt w szpitalu, to 50 tysięcy to już jest kilka dni.
No tak, bo to samo łóżko to jest parę tysięcy za noc, prawda?
Tak.
A już dodamy do tego jakikolwiek zabieg, analizę jakąkolwiek, już mamy kilkanaście tysięcy za jeden czy dwa dni pobytu.
Jakakolwiek operacja wchodzi już to kilkadziesiąt tysięcy dolarów.
No tak, no, to są już gigantyczne pieniądze.
Więc pamiętajmy o tym, że jak spojrzymy na naszą polisę, to nie bierzmy tylko najtańszej, bo taka jest najtańsza, tylko czasami pomyślmy, co może się zdarzyć, bo jak to już się zdarzy, będzie za późno. Więc pomyślmy o tym, żeby tą polisę rozszerzyć o dodatkowe 50 tysięcy za parę dolarów dosłownie w ciągu roku. Ona kosztuje tylko niewiele więcej. Wtedy ta polisa się nazywa APIP, czyli Additional Personal Injury Protection. Ta normalna podstawowa 50 tysięcy ma nazwę PIP lub No Fault, ta druga to jest APIP. I wtedy nasze stracone zarobki mogą być wyższe. Inaczej mówiąc, kompensata jest 80% cały czas za stracone zarobki, ale wtedy limit jest większy, jeśli dobrze się nie mylę, to wynosi około 4000 dolarów miesięcznie zamiast 2000 dolarów miesięcznie.
Czyli jeżeli zarabiamy więcej niż 2000 miesięcznie, to rzeczywiście to się nam bardziej opłaca.
Tak, także spójrzmy na nasze zarobki i wtedy pamiętajmy, że jak coś nam się stanie i musimy pozostać poza pracą, to ten PIP powinien być wyższy.
No te różnice są groszowe, prawda? Tak,
Tak, to jest kilka, kilkanaście dolarów w ciągu roku, ale o tym ubezpieczalni Państwu nie powiedzą, bo na tym nie zarabiają za dużo, dlatego nie chcą o tym mówić.
Wręcz przeciwnie, ryzykują więcej.
Tak, i dlatego zawsze mówią, ok, no fault zawsze podstawowe 50 tysięcy.
Jest jeszcze kwestia odpowiedzialności cywilnej za wypadek. Jak to wygląda?
Żeby mieć dobrą odpowiedzialność cywilną, to musimy pamiętać o pewnych elementarnych zasadach powypadkowych. Jak już do tego wypadku dojdzie, pamiętajmy, że mamy telefon. Pamiętajmy, żeby go użyć, żeby zrobić zdjęcie samochodu, zanim policja go ruszy lub zanim będziemy musieli go ruszyć w inne miejsce, ponieważ jest na przykład duży ruch drogowy wokół nas.
No właśnie, bo powiedzmy, co to jest sobie, co to jest odpowiedzialność cywilna. Ktoś powoduje wypadek z naszym udziałem i my możemy tą osobę po prostu podać do sądu za to, co zrobiła.
Tak, niestety również ta osoba może nas pozwać do sądu, jeśli uzna, że to była nasza wina i każdy będzie subiektywnie uważał, że to jest danej osoby wina, więc dlatego zdjęcia, zanim jeszcze przyjedzie policja, są tak bardzo ważne, bo wtedy możemy pokazać policjantowi, proszę bardzo, tak wyglądały samochody, zanim musieliśmy zjechać do exitu, ponieważ ruch na autostradzie był za duży.
Również, oczywiście.
Zanim państwo ruszycie swój samochód, musicie udokumentować, jak wyglądał w momencie wypadku, zderzenia, kiedy dwa samochody stoją koło siebie, wtedy można najlepiej to pokazać. I policja, kiedy przyjdzie, spisze raport policyjny. Pamiętajmy, że ten raport możemy dostać, musimy po niego pójść na komendę, ale w tym raporcie policyjnym jest nie tylko opis, co powiedziała dana osoba, co powiedział kierowca jednego z drugiego samochodu, ale również są kody. Po dwóch stronach tej kartki, która jest raportem policyjnym, będą kody, dokładnie takie kwadraciki, w których będą wpisane numerki. I te numerki oznaczają konkretne rzeczy, które policja zauważa na miejscu wypadku. Odczytać te kody można bardzo łatwo, bo na stronie internetowej można znaleźć tłumaczenie tych kodów, jeśli tylko wpiszemy raport policyjny, kody raportu policyjnego po angielsku na Google Search, powinno to wyskoczyć. I te kody nam mogą dać dodatkową historię, którą policjant napisał, na przykład, że ktoś nie przeleciał przez czerwone światło, że nie zatrzymał się na stopie. Nie zawsze to będzie napisane w opisie sprawy, w opisie wypadku, jak policja to zaznacza. Ale to jest jedna tylko rzecz. Bardzo ważne również jest, żeby zatrzymać samochody koło siebie. Jeśli ktoś jedzie, ma wypadek i zanim stanie samochód, bo nie może się przebić nigdzie dalej, to musimy wyjść z samochodu, poprosić tą osobę o dane. Poprosić ją o to, żeby koniecznie, koniecznie
Czyli szukamy świadków. Szukamy świadków oprócz policjanta, prawda, który też jest świadkiem tak naprawdę.
nie. Policjant nigdy nie może być świadkiem. On może tylko zauważyć, co zobaczył i napisać, co zobaczył na miejscu wypadku, ale on sam de facto również będzie mógł zeznawać jako świadek tego, co zobaczył, ale on będzie takim bardziej obiektywnym arbitratorem niż...
No właśnie o to mi chodziło. Bo policjant nie może orzekać o winie, do tego zmierzałem, prawda? Bo policjant...
To znaczy mógłby orzec o winie i dać komuś nawet mandat, nie zawsze to robią. Jak przyjeżdżają na wypadek po już momencie zdarzenia, częstokroć nie chcą tego robić i po prostu tylko napiszą, że ta osoba mówi to, ta osoba to, a policjant nie był świadkiem wypadku. Więc jego oświadczenia w sądzie będą bardzo mało znaczące, jeśli nie widział naocznie danego wypadku. W większości przypadków, kiedy potem dochodzi do przesłuchań takiego policjanta, to on stwierdza, że już nie pamięta tego wypadku i nie ma niezależnej pamięci.
No tak, to był szósty wypadek, który opisywał tego dnia, prawda? I tak dalej.
Tak, tak. A powiedzmy wypadek miał miejsce pół roku wcześniej, więc bardzo ważne też dla prawników jest to, żeby takiego policjanta schwytać jak gdyby jak najszybciej na przesłuchanie, bo oni mogą go zmusić do tego, że przyjdzie do biura i zrobić mu przesłuchanie, jeśli jest jakakolwiek wątpliwość co do tego, jak zdarzył się wypadek. Jeśli nie ma wątpliwości, raport jest czysty, no to nie ma takiej potrzeby, ale jeśli jest jakakolwiek wątpliwość, wtedy musimy go ściągnąć dla państwa sprawy do biura i przesłuchać. Wtedy przesłuchujemy go my jako państwa prawnicy, plus druga strona ma swojego prawnika również, który zadaje mu wtedy pytania. Ale świadkowie są jeszcze bardziej korzystni, ponieważ świadkowie są niezależni, patrzą, po prostu znaleźli się w złym miejscu w złym czasie.
Ale dzięki nim.
W lepszym od nas, <laughs> bo myśmy mieli wypadek.
Tak, oczywiście, ale mimo wszystko nie zawsze ludzie chcą kooperować, nie zawsze chcą dać swój numer telefonu. Spiszcie sobie Państwo ich numer rejestracyjny albo weźcie, zróbcie zdjęcie tablic rejestracyjnych. Cokolwiek, co wam pozwoli, co nam, prawnikom później pozwoli z tymi osobami się skontaktować i powiedzieć: proszę panią, był wypadek, pani była świadkiem tego wypadku, czy może pani powiedzieć mi, co się stało? Czasami te zeznania będą bardzo ważne.
Ludzie nie chcą kooperować później, ale bardzo często tutaj się jednak zatrzymują, pytają się, czy nie pomóc. Jeżeli mamy stłuczkę albo nawet na coś poważniejszego, to po prostu ludzie mają tutaj odruch stanąć i zapytać się, czy nie pomóc, albo stanąć i zadzwonić pod 911. I wtedy chyba to jest ten moment, w którym powinniśmy zadziałać i wziąć albo ich dane osobowe, albo właśnie zanotować przynajmniej numer rejestracyjny.
Dokładnie tak, albo zrobić zdjęcie.
Albo zrobić zdjęcie. Panie mecenasie, może się tak zdarzyć, że osoba, która spowodowała wypadek, a która nas w jakiś sposób uszkodziła, albo nie ma polisy, albo ma bardzo mało polisy, tą minimalną, i wtedy powstaje problem. Co możemy zrobić? Co możemy zrobić, żeby wydobyć jakiekolwiek odszkodowanie?
Niestety zazwyczaj niewiele. Niestety zazwyczaj jest tak, że jeśli ktoś ma 25 tysięcy dolarów polisę, no to jest dużym ryzykantem, bo jeśli ma domy, mieszkania na swoje nazwisko, będzie musiał je albo spieniężyć, albo zapożyczyć, bo w przeciwnym wypadku w momencie, kiedy uzyska się przeciwko niemu wyrok, jego własność osobista, czyli dom, mieszkanie, samochód, może pójść pod młotek. Jeśli to nastąpi, on już nie będzie, to już będzie za późno dla niego, żeby to odkręcić, więc wtedy będzie musiał albo zapłacić, albo pozwolić szeryfowi sprzedać swoje aktywa. Natomiast to jest przy najmniejszych polisach, których naprawdę nie polecam kupować, bo one się bardzo później mszczą. Nie tylko na osobach, które spowodują wypadek, ale również na osobach, które mają wypadek nie ze swojej winy, ale druga osoba ma 25 tysięcy dolarów. Bo jeśli mamy wyższą polisę, jeśli mamy samochodową polisę na 25 tysięcy, przepraszam, na 50 tysięcy lub 100 tysięcy i taką samą UM polisę, czyli Uninsured Motorist Polisę, o której kiedyś mówiliśmy już, że to jest polisa, która nas chroni w przypadku jakiegokolwiek wypadku samochodowego, musimy mieć pewność, że ona jest przynajmniej taka sama w swoim wymiarze i wysokości, w jakiej jest polisa BI, czyli odpowiedzialności cywilnej. Ale jeśli spojrzymy na wypadki samochodowe z perspektywy poszkodowanego tylko, to oczywiście mała polisa będzie powodowała, że teoretycznie może otrzymać mniej pieniędzy, ale jeśli mała polisa jest poparta z tyłu, a to zawsze prawnicy sprawdzają, że ktoś ma dom, mieszkanie lub samochód, zawsze te rzeczy można potem zająć po procesie, więc gorąco, gorąco polecam wyższe polisy niż 25, bo te 25 tysięcy są dosyć makabrycznym wymysłem w Nowym Jorku, ale niestety zgodne z prawem.
Panie mecenasie, dziękuję bardzo za rozmowę. Następnym razem porozmawiamy o wypadkach na budowie.
Tak jest. I o tym, jak jest mieć pozytywny wypadek, żeby pozytywnie się skończył.
Znaczy, oczywiście nikomu nie życzymy wypadku na budowie, ale Mogą być wypadki takie, które nam zakończą się tak jak pana ostatni przypadek, rzeczywiście dużym odszkodowaniem.
Tak jest.
Dziękuję bardzo za rozmowę, a Państwa zapraszam na dalszy ciąg programu.
Dziękuję również, dziękuję.